Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mandzio, to jest Fatliś, moja narzeczona. Dzień dobry, oczywiście w tytule jest dziewczyna, ponieważ tylko to się klika na polskim YouTubie. Moi drodzy, moi mili, dzisiaj mamy test prawie przeterminowanych japońskich słodyczy, prawie, niektóre są o kilka dni, niestety.
Tak, bo byliśmy w Japonii w kwietniu i tak ten film czekał kilka miesięcy. Dobry timing, bo głodna jestem w sumie.
Idealny timing, bo dzisiaj mieliśmy tylko śniadanko, więc teraz będzie drugie śniadanko, czyli słodycze, najzdrowsze słodycze, jakie tylko są. Mamy tutaj wiele japońskich słodyczy, których absolutnie nie wiemy, czy można kupić w Polsce. Wydaje mi się, że chyba absolutnie nie.
<laughs> Nie widziałam nigdzie.
Wiem, że na pewno jest takie coś jak Japan Box, który oferuje właśnie taką paczkę słodyczy z Japonii, do tego jeszcze jakiś napój dodatkowo, inne takie rzeczy. Pomyślałem, żeby sobie coś takiego zamówić, ale z drugiej strony, skoro sobie kupiliśmy właśnie wszystko do nagrania tutaj, no to dlaczego by nie nagrać po prostu tego zamiast? Zatem możemy zaczynać wielką degustację japońskich dziwnych słodyczy. Na samym początku mamy coś, co jest miętowe czekoladowe, takie pieguski podobno. Jeżeli chodzi o ich kaloryczność, mamy 228, jest dopisane 1. Mam nadzieję, że tutaj chodzi o paczkę.
Chyba za paczkę.
A wyobrażasz sobie 220...
<laughs> 220 kalorii na jedno ciasto, to troszkę dużo.
To jest 228 kalorii. Przypatrzcie się, 228 kalorii w jednym.
Wiesz jak co mi pachnie, wiesz jak co? Zgaduj. Katarzynki.
Co to są katarzynki?
Te pierniki z mięcia. Takie kojarzysz?
Co ty, Janek, czemu ty tak zareagowałeś na mnie? Co to są katarzynki?
Jak można nie wiedzieć, co to są katarzynki? Ale zupełnie, chodź powąchaj to. Jak katarzynki pachną, co nie?
100%.
Mhm.
Potraktowałeś Janka jak kota u Juna, co nie? Jak mu im się daje do powąchania właśnie <laughs> rzeczy. Przepraszam, Janek, ale mi się tak skojarzyło. Chodź powąchaj i ci tak wystawia. Dobre to jest.
Ale to zupełnie jak katarzynki. What?
To znaczy, czekolada...
Bardziej miętowa.
To jest dużo, tak, to jest dużo bardziej miętowe niż czekoladowe. Czekolada jest bardzo delikatna. Ma to bardzo mało cukru. Pozostawia ci taki posmak pasty do zębów cały czas w ustach, co nie?
Gorzka czekolada z pastą do zębów.
To jest gorzka? Nie, to jest... Wydaje mi się, że to jest mleczna.
Przez to, że to nie jest takie słodkie. Chodzi mi o to, że wiesz, że ta mięta tak równoważy tą czekoladę, że trochę jest takie wrażenie, jakby ta czekolada była taka gorzkawa jakby.
A, Ale szczerze mówiąc, ja bym miał ocenić, tak oceniamy w skali 6 japońskich flag na 10. Ja oceniam na 6 w sensie ja oceniam na 6 japońskich flag na 10. Ile dajesz japońskich flag na 10?
Powiedziała 7. Jest to coś, co bym chodziła do sklepu i kupowała, gdyby było tutaj, tak na co dzień.
Taki.
Ale bardzo mi przypomina katarzynki, więc, a ja katarzynki lubię, więc lubię. <laughs> Podoba mi się.
Jestem wielkim fanem tego opakowania. Wygląda to absolutnie najpaskudniej na świecie. Jest to naprawdę dziwne, ale to się zalicza. Japończycy coś mają z dorysowywaniem takich prostych buzi do absolutnie wszystkiego. Ja to uważam, że to jest niesamowicie urocze. Nie mam dlatego pojęcia, co to ma być, jeżeli chodzi 200 kalorii na jedną sztukę. Ponownie.
Szczerze mówiąc, patrząc po opakowaniu, mi to przypomina takiego długiego Nesquika. O!
Długi Nesquik, może. Wow.
Co nie?
To wygląda jak churros. To wygląda identycznie jak churros. Czy to jest japońskie churros?
Długi Co?
Japońskie churros.
Mm-mm.
Długi Nesquik.
Długi Nesquik.
Mówiłam.
To jest długi Nesquik. To naprawdę smakuje jak długi Nesquik.
<laughs>
Ale nie jestem tym zachwycony. Jak spodziewałem się dużo więcej. Ponownie jest to strasznie delikatne w smaku.
Powiem ci, spodziewałam się takiego czekoladowego puncha, ale czuję tak bardziej ciasto tak naprawdę.
Okropnie delikatne. A to jest tak... Ciasto, ale to również nie ciasto na zasadzie, że wyczuwam jakieś fajne ciasto, tylko to jest bardziej posmak ciasta.
Takie maślane ciasto.
Dla mnie 4 na 10 z tym. Jestem bardzo zawiedziony. Spodziewałem się czegoś więcej.
Ja bym 3 dała nawet.
Nawet 3, okej.
Bo serio, nie jest nic specjalnego w tym.
Nie, nie jest nic specjalnego. Ma najfajniejsze opakowanie.
Ile to ma kalorii? 200 kalorii. Za 200 kalorii to te miętki były o wiele lepsze.
W jednym, nie warte. Jest coś, co absolutnie pokochaliśmy.
<laughs>
To są grzybki. Grzybki czekoladowe o smaku kawowym. Ja mogę im już dać z góry 9 na 10. 9, ponieważ one są absolutnie przepyszne i mają najbardziej urocze opakowanie na świecie, które się naciska w tym miejscu. I wtedy się to otwiera. I tutaj przechodzimy do rzeczy w Japonii, której nienawidzę. Mamy jedno opakowanie, mamy drugie opakowanie.
Używanie plastik w plastiku.
I rozumiem, o co... Jeju, jakie to opakowanie jest piękne, jakie ono jest ładne, ale...
A przypomina mi te Popping Cooking, pamiętasz?
Troszeczkę tak.
Troszkę tak, tylko że tutaj się nic samemu nie robi, ale tak wygląda opakowanie samo.
O, i uwaga, to są grzybki, jakie są urocze. Czy są kawowe? Mam nadzieję, że wzięliśmy smak kawowy.
Tak, kawa.
Czekolada z mocną kawą. Tak!
To tutaj również dam porównanie.
10.
Kawowe Merci.
O! Jakie ty masz dobre porównania? To jest identyczne jak...
Bo dużo jem słodyczy. <laughs>
<laughs> To jest kawowe Merci, tylko że lepsze.
Tak, tylko że jest chrób.
Tak, ale to chrupsz ciasta jest właśnie taki, trochę jak poki.
<laughs>
Trochę jak poki, grubsze poki. Takie podobne ciasto to jest.
Kawowe, tak, to jest taki crossover, te poki, tylko że z Merci.
Z Merci. Dla mnie dziesiątka to jest. Dla mnie to jest absolutnie przepyszny słodycz.
Tak, ja też bardzo, bardzo lubię.
On jest świetny.
To mi wygląda na dynię.
Na dyń... No, jest dynia <laughs> narysowana.
Tak, jest dynia. <laughs>
Jest dynia nawet tutaj narysowana. Zobaczmy, co to takiego jest. Uwaga, czy będą w środku większa ilość opakowań, czy mamy bezpośrednio coś?
O.
Wow.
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 <laughs>
To wygląda jak taki troszeczkę dniochleb.
Dniochleb.
Krokiecik. Jak krokiecik.
Trochę jak taki... O. Wow, jakie to jest twarde.
Mmm.
Sam.
Jak na tak bardzo romantyczną.
Jezu, ja tak myślałam, to był taki piękny moment, a tak ugryzłam to i tak się poczułam, jakbym...
Myślałem, że w środku będzie coś miękkiego, albo coś płynnego, albo w ogóle, że będzie jakiś mus czy cokolwiek.
Tak. Jak kapeć to jest taki.
Drożdżówka, którą zostawiłaś w szafce na 2 dni i po 2 dniach się zdecydowałaś ją zjeść.
To jest ta jedna drożdżówka, którą zostawiłam na cały rok w plecaku. Nie.
No jest to paskudne. Fuj.
Nie, nie chcę w ogóle tego przymykać, nie.
0, 0, 0, 0.
0, -1. <laughs>
Mamy jakiegoś batonika teraz japońskiego, który ma mieć jakieś nadzienie, jakieś białe, kremowe nadzienie. Zatem mam nadzieję, jest napisane Choco Bar.
Może jakieś proteinowe?
No to wow. Ładnie to wygląda.
Wow.
Bardzo ciekawie to wygląda. Dobra, przełammy sobie na pół. W środku wygląda ono tak.
O.
Proszę, proszę.
Czyżbym miała porównanie do czegoś?
Mhm.
O!
Dobra, kojarzysz, jak masz płatki, tylko że w batoniku?
Trochę tak, ale nie przypomina mi tego, wiesz?
To tak płatki w batoniku.
Te białe kropeczki w środku to jest coś mlecznego. No to jest całkiem smaczne, czekolada jest gorzkawa, jest również słodka, to również jest bardzo smaczne.
Podoba mi się to, że to nie jest cały taki batonik, że takie chrupiące, tylko właśnie te białe kawałki ci chrupią, ale ta czekolada mimo wszystko jest taka bardziej niepłynna, ale taka po prostu miękka, taka przyjemna.
Mhm. Jest mięciutka, tak.
Mhm.
Jest mimo wszystko tego, że ma stałą ono formę, to w środku jak się rozgryza jest ona mięciutka. To również jest super. Dla mnie to jest 9. To nie jest grzybek espresso, ale to nadal jest jeden z lepszych słodyczy, jakie spróbowaliśmy.
Zgadzam się, jak najbardziej.
Winogronowe coś! Winogronowy żelek. Japonia kocha winogrona. My również kochamy wszystko, co jest winogronowe, zarówno jeżeli chodzi o napoje, jak i słodycze, zatem wyczułam, że to może być wysoka nota tutaj.
No niestety u nas nie ma za bardzo soku winogronowego, który tak bardzo uwielbiałam pić w Japonii, także ubolewam bardzo, ale z białych winogron to nie jest to samo.
W sensie jest, ale z białych winogron, nie ma ze fioletowych.
<laughs>
O. No dalej.
Czy to jest coś typu... O!
To jest tak jakby taka guma po prostu. Czyżby to była guma do żucia? Zobaczmy. O, pa.
Jakby taka mamba może?
Tak, kompletnie. Zobacz, że...
Tylko że
O, wow.
mi się wydaje, że to będzie taki... <laughs>
Ej, to jest naprawdę... Zobacz, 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 zobacz. Czekaj, możemy... Czekaj, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. Czekaj.
O!
To nie było proste.
Mocne winogrono.
Mocno winogrono, praktycznie niewyczuwalny cukier.
Mhm.
To jest czyste winogrono. Im dłużej się to żuje, tym ma mocniejszy smak.
I bardzo fajna jest ta tekstura, że nie klei się tak bardzo.
Byłem trochę właśnie tego, zrażony tym, że będzie się bardzo kleić i będzie bardzo twarde, ale nie jest złe.
Mhm. W ogóle się nie przykleja do zębów mi. Czego się bałam?
Jak dla mnie nadal jest to... Czuję cały czas, nie jest to winogrono mimo wszystko, ale cały czas czuję, że to ma troszeczkę taki chemicznawy posmak mimo wszystko. Dla mnie to jest 8.
Brakuje mi, wiesz czego tutaj? Brakuje mi tego takiego kwasu jakiegoś. Jakby to było pokryte takim właśnie jakimś cukrem kwaśnym czy coś.
Tak, to jest sama słodycz, to w ogóle nie jest kwaśne. Cukrem, tym cukrem kwaśnym. Mhm.
Tak w żelkach kwaśnych tych winogronowych, bo w Japonii ciągle jedliśmy takie żelki winogronowe i one były właśnie takie kwaśnawe. Smakuje to identycznie, tylko właśnie no bez tego kwasu niestety.
O, dla mnie 8.
Dla mnie 9. Mi smakowało. <laughs>
Coś z ośmiornicą! Coś z ośmiornicą! Coś z ośmiornicą, z kałamarnicą. Tutaj w sumie mam nawet pod ręką.
Nie jestem fanem żelków takich.
Mam tutaj nawet tego smarten, atrament kałamarnicy. Zatem, no nie wiem, tak tutaj się przypałętam.
Czemu? Mogę to powąchać najpierw?
Nie, bo jak to powąchasz, nie będziesz chciała zjeść. Wow! Ha! Wow!
Ja nie muszę wąchać, poczułam.
No dawaj, musisz zjeść. Ojej, zobacz jak to wygląda. To wygląda jak tofu. W sensie...
To pachnie... Czym mi to pachnie?
Jezu, tak bardzo nie wiem, co o tym sądzić.
To pachnie jak maczugi.
No, trochę tak.
Zupełnie jak maczugi.
Ugryź sobie, weź sobie gryza. Nie wiem, co o tym sądzić.
Nie. Nie.
Kwaśne. Jakie to jest?
Kwaśne.
Kwaśne, musujące trochę w ustach.
Ale nie smakuje jak ośmiornica za bardzo.
W ogóle nie. Smakuje jak kwasek, jakiś cytrynowy czy coś w tym stylu.
Ale nie, za bardzo mi nie pasuje mi.
Dla mnie to jest takie, nie kupiłbym tego po raz drugi. Jak spróbować jeszcze raz, jak sobie raz spróbowałem, dla mnie to jest 4 na 10.
Powiem ci tak, żelki bekonowe mi bardziej smakowały.
Żelki bekonowe ci bardziej smakowe. To jest, nie wiem, czy to jest żelek z ośmiornicy czy coś. Dziwne to jest.
Nie dla mnie. Zero. Zero. Weź to. Fu. Dostajesz ty najfajniejsze na koniec.
Najfajniejsze zostawiam na koniec. To są takie malutkie... Wydaje nam się, że to jest to samo, co tamten wafelek, co spróbowaliśmy. Tylko tak, to jest w mniejszej wersji po prostu.
Tylko że w mniejszej wersji. A czy to nie jest dokładnie to... Tak, to jest dokładnie to samo, tylko że to fajnie.
Mhm.
Mamy dwa takie. Spoko.
To mi odpowiada bardziej, ponieważ jest mniejsze.
Tak?
W sensie paczka jest większa oczywiście, więc jest tego więcej, ale jest więcej o tak na jeden. Jak ci, Janek, ta ośmiornica podeszła?
Ja lubię takie rzeczy.
Lubisz takie rzeczy? Ile byś dał?
Takie 6-7.
6-7, wow, okej. Galbo truskawkowy cukierek wypełniony czekoladą i właśnie pokryty chyba czekoladą truskawkową na wierzchu, z tego co kojarzę, jeżeli dobrze pamiętam.
To jest takie ciasteczko z tego co pamiętam.
To...
One były pyszne.
O. Nie są takie różowe, jak na opakowaniu miały być. W sensie oczekiwanie, rzeczywistość, <laughs> oczekiwania, rzeczywistość. No ale...
Zrobiły się trochę twarde przez ten czas.
Nie, nie aż tak. Mają ostry chrup, w środku są mięciutkie, czekolada się rozpływa w ustach. Smak truskawki jest niewyczuwalny. Jak dla mnie praktycznie go nie ma. Jest bardzo delikatny.
Okej, wiesz co, wydaje mi się, że kiedy byliśmy w Japonii i je kupowaliśmy, jedliśmy je na świeżo, to teraz truskawka była mimo wszystko mocniejsza.
Nie, przepraszam, one są do 2020. I to od tego, do późnego 2020. Zapamiętałem je lepiej.
Zapamiętałam je też lepiej, ale mimo wszystko mi smakują, bo ja czuję tą truskawkę.
Zapamiętałem je lepiej, aniżeli są. Mają ten zapach truskawki. Jak go jesz, to cały czas czujesz w nosie truskawkę mimo wszystko. Szkoda, że na języku nie czuć. Dla mnie to jest 7 na 10. Nie, są one super, kupiłbym ponownie, ale chciałbym, żeby miały mocniejszy smak po prostu.
Tak.
Na sam koniec zostawiliśmy coś, co jest absolutnym zwycięzcą i na szczęście w Polsce też się zaczyna pojawiać w coraz większej ilości, czyli słodycze z matchą.
Obydwoje uwielbiamy matchę cały czas.
I to jest tak uroczo zapakowane, tylko że nie...
Chcieliśmy kupić. Tylko że znowu plastik, plastik.
Ponownie. Po co? Przecież mogło to być tak rzucone. Ale to ja wiem, że oprócz tego, że pachnie zieloną herbatą, o, cynk, to będzie przepyszne.
Mhm. Jak zapamiętałam, takie samo.
Identyczne.
Przepyszne. Na zewnątrz jest takie chlub, ale w środku masz taki krem z matchy.
Tak, wszystko jest bardzo kremowe, bardzo delikatne w smaku.
Cudowne.
Dominuje zdecydowanie ta zielona herbata, ale wszystko jest cały czas bardzo słodkie, bardzo przyjemne i bardzo fajne.
Taki idealny balans, bo ta herbata mimo wszystko bardziej.
Ja byś miała wybrać ze wszystkich tych słodyczy. Który był twoim ulubionym?
Oczywiście, że to.
Mówi, że to...
Mhm.
Mi, szczerze mówiąc, podpasowały najbardziej grzybki. Moim zdaniem grzybki, espresso.
Właśnie.
Ja kocham gorzkie słodycze. Po prostu dla mnie, jeżeli deser jest gorzki, ale jest leciutko słodkawy, to jest najlepszy deser, jaki może być.
Tak, ja bardzo lubiłam z herbatą. Pamiętam, że piłam herbatę gorzką i do tego te grzybki.
Ale ja byś miała wybrać jeden z dwóch. Który?
No wszystko to, bo ja jestem jednak matcha.
Matcha Hello Kitty.
Mhm.
Dobrze, słuchajcie. To był nasz test <laughs> japońskich słodyczy. Mamy nadzieję, że przyjemnie wam się oglądało i jak kiedyś pojedziecie sobie sami do Japonii, to będziecie wiedzieć, czego szukać w sklepie. Albo możecie tego Japan Boxa zamówić, tam pewnie coś z tego i tak traficie.
Albo może znajdziecie coś fajniejszego.
Być może znajdziecie coś fajniejszego. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Widzimy się za tydzień.
Pa, pa!
Cześć!